W szkole podstawowej nr 10 wystartowała SOWA, czyli Strefa Odkrywania, Wyobraźni, Aktywności. To stała wystawa uruchomiona we współpracy Ministra Edukacji i Nauki oraz Centrum Nauki Kopernik. Na razie korzystali z niej głównie uczniowie i nauczyciele dziesiątki.
Przestrzeń, którą mamy udostępnioną dla mieszkańców Pruszkowa i okolic w szkole podstawowej nr 10, możemy podzielić na dwie części. Mamy wystawę, gdzie właśnie się znajdujemy, gdzie znajduje się 14 eksponatów, na których można doświadczać, szukać odpowiedzi na pytania, uczyć się w taki może mało tradycyjny, ale bardzo ciekawy sposób poprzez własne doświadczanie. Mamy też drugą strefę, strefę majsterni, gdzie odwiedzający nas uczniowie, osoby z zewnątrz mogą korzystać z gotowych zestawów. I pierwsze pytanie, proszę pani, tu nie ma instrukcji. Tak, w tych zestawach nie ma instrukcji. Jest tylko podpowiedź, jak powinien wyglądać efekt końcowy, ale do tego, jak go osiągnąć, musimy dojść sami. W listopadzie SOWA otwarta jest dla grup zorganizowanych i mamy tutaj taką małą niespodziankę. W czasie mikołajkowym, czyli jeżeli ktoś odwiedzi nas 6, 7 bądź 8 grudnia, to dostaje od nas taka grupa darmowy bilet wejścia podczas 1 czerwca, czyli Międzynarodowego Dnia Dziecka. Dla osób indywidualnych, dla każdego, kto chce nas odwiedzić, przestrzeń Sowy jest czynna już od grudnia, natomiast już teraz można rezerwować sobie miejsca, planować ten rodzinny czas.
Co podoba Ci się tutaj na tej wystawie?
Najbardziej mi się podoba ustawianie ludzika i robienie animacji.
Najbardziej spodobał mi się piasek kinetyczny. I polega na tym, że wkłada się rękę pod wyświetlacz i pokazuje, i można uformować góry.
Wiszące piłki. Odpala się dmuchawę i piłki zaczynają latać, w którą stronę chcemy.
Kładziesz piłkę, później bierzesz na największą moc, żeby było jak najwyższe i później kładziesz jajko. Bo właśnie zadanie jest w tym takie, żeby umieścić tam razem jajko i piłkę.
Najbardziej podobała mi się sprężyna, ponieważ jak się postawi, to jakby sama chodzi, ale jeśli włączy się idealne tempo, to będzie w jednym miejscu sama chodziła.
Najbardziej mi się spodobał Znikokot. Jest taki ekran, na którym w kółku jest kot i należy próbować różne cienie, żeby ten kot zniknął.
Nam najbardziej podobały się zdjęcia.
I wystarczy, że usiedliśmy na krześle i robiło nam zdjęcia z paru stron i byłyśmy dwie, a było nas cztery w zdjęciu.
W Sowie nie ma żadnych ograniczeń wiekowych dla indywidualnych odwiedzających. Zajęcia grupowe dla wycieczek ze szkół i przedszkoli są proponowane dla dzieci w wieku minimum 6 lat. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej Pruszkowskiej Dziesiątki.